Cześć, witam Was ponownie, kochani. Na początek chciałam powiedzieć, że to ta kamera dodaje zmarszczek i kilogramów. A tak poważnie. Mam nadzieję, że zadanie domowe Wam się udało. Sprawdzimy szybciutko. To znaczy sprawdzić sobie mogliście sami tam w linku, ale ja przeczytam, bo chodzi też o wymowę. Wy początkujący nie wiecie, że inaczej się pisze, inaczej wymawia, więc tak w ramach przećwiczenia szybciutko. Ich bin ein Mädchen, pierwsze zdanie. Wir sind Schüler, trzecie. Er ist ein Junge, czwarte. Du bist ein Kind, piąte. Frau Kleist ist Lehrerin, die Schülerinnen sind fleißig, das Zimmer ist groß. Ihr seid sehr nett, die Kinder sind klein, die Männer sind Ausländer, wir sind müde, sehr müde. Sie sind bereit, du bist aus Deutschland, ich bin Deutscher. Ihr seid meine besten Freunde. Ich bin sehr glücklich, du bist schon zu Hause, der Lehrer ist krank, Monika ist noch in der Bibliothek, der Opa ist vergesslich. Nie chciałam zaczynać od rzeczowników, ale muszę powiedzieć, że wszystkie rzeczowniki w języku niemieckim pisane są wielką literą. Ale to jest temat na inny filmik. Nie chciałam zaczynać dlatego, że byście przerazili się tych rodzajników der i die i das i w ogóle i to nie byłoby zbyt przyjemne, pewnie byście się zrazili. Dobra, do rzeczy. Teraz odmiana poszczególnych czasowników, które poznamy. Każdy czasownik dostaje w każdej osobie inną końcówkę. To są te końcówki. To są te końcówki. Do ja jest to e, ich ma końcówkę e, du ma końcówkę sy, ty, er, sie, es mają końcówkę ty. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi z tymi końcówkami. Wir ma końcówkę n, ihr ty i sie końcówkę n. Czyli jeszcze raz e, s, ty, ty, n, ty, n. O co chodzi z końcówkami? Każdy czasownik w języku niemieckim kończy się, to znaczy na n lub en lub n. W języku polskim przeważnie ć. Brać, jeść, pić, spać.
I czasownik ma rdzeń i końcówkę, lub temat i końcówkę, jak kto woli. W języku niemieckim dołączamy te końcówki, które przed chwilą pokazywałam, po odłączeniu tego n bądź ny w niektórych czasownikach. Czyli mając czasownik machen, który znaczy robić, odcinamy n, zostaje nam rdzeń lub też temat mach. Do tego mach dołączamy kolejno e i otrzymujemy ich mache. Dodając st, du machst. Do osoby trzeciej, do r, bądź sie, bądź es musimy dodać t i otrzymujemy er, sie, es macht. Wir machen, czyli to n jak gdyby wraca z powrotem. Ihr macht, sie machen. Już pokazuję tą całą odmianę, już po dodaniu tych odpowiednich końcówek. Ich mache, du machst, er, sie, es macht. Wir machen, ihr macht, sie, sie machen. Czasami mówię to sie podwójnie, czasami raz, bo to tam jest ta forma grzecznościowa, to o tym musicie po prostu pamiętać. To też jak będziemy tłumaczyli zdania, to będziecie wtedy potrzebować. Kolejny czasownik. Singen. Śpiewać. Odłączamy N, zostaje nam sing i dodajemy kolejne końcóweczki. E, singe. St, singst. Do osoby trzeciej R, S dodajemy ty i mamy er, sie, es singt. Wir singen, ihr singt, sie singen. Czyli my śpiewamy, wy śpiewacie, oni śpiewają. Te tabelki są puste do pobrania, tak żebyście mogli sobie sami każdy czasownik kolejny odmienić. Potem możecie sobie otworzyć te już uzupełnione i porównać, czy dobrze zrobiliście tą odmianę. Czasownik następny, brauchen. Ja potrzebuję, ty potrzebujesz, on, ona, ono potrzebuje. My potrzebujemy, wy potrzebujecie, oni potrzebują, czyli ich brauche, du brauchst, er, sie, es braucht, wir brauchen, ihr braucht, sie brauchen. Następny hören. O z umlautem. Dziwna dla nas Polaków literka, nie znających niemieckiego, ale to jest właśnie O, słyszane pomiędzy O a U i dlatego ta moja tutaj wymowa. Słuchajcie, jeżeli chodzi o akcent, to on pozostawia wiele do życzenia, ale ja jestem Polką i tak jak wspomniałam, niedawno się przeprowadziłam do Niemiec i nasz aparat mowy, aparat mowy Polaków jest zupełnie inaczej wykształcony, dlatego wybaczcie mi ten akcent. Dobra. Ich höre, du hörst, er, sie, es hört. Wir hören, ihr hört, sie hören. Następny. Sagen.
Ich sage, du sagst, er, sie, es sagt. Wir sagen, ihr sagt, sie sagen. Czyli ja mówię, ty mówisz, on, ona, ono mówi. My mówimy, wy mówicie, oni mówią. Malen, malować. Znowu zostaje nam rdzeń mal. I dodajemy e, ich male. Du malst. Er, sie, es malt, bo dodajemy t. Te końcóweczki muszą być po prostu opanowane, żeby ta odmiana szła płynnie. Wir malen, ihr malt, sie malen. Studieren. Tutaj teraz będzie grupa czasowników, które studieren, telefonieren, diskutieren, które mają takie iren na końcu, które pisze się iren, ale to e jest nieme, nie słychać go w ogóle, tylko słychać właśnie iren. I lecimy. Ja studiuję, ty studiujesz, on, ona, ono studiuje, my studiujemy, wy studiujecie, oni studiują. Ich studiere, du studierst, er studiert, sie studiert, es studiert. Wir studieren, ihr studiert, sie studieren. Telefonować, telefonieren. Ich telefoniere, du telefonierst, er, sie, es telefoniert. Wir telefonieren, ihr telefoniert, sie telefonieren. Dyskutować. Diskutieren, ich diskutiere, du diskutierst, er, sie, es diskutiert. Wir diskutieren, ihr diskutiert, sie diskutieren. I kolejny, fotografieren. Ich fotografiere, du fotografierst, er, sie, es fotografiert. Wir fotografieren, ihr fotografiert, sie fotografieren. Czyli fotografować, robić zdjęcia. Jeszcze troszkę będzie koniec tych czasowników. Gratulieren. Ich gratuliere, du gratulierst, er, sie, es gratuliert. Czyli gratulować, tak? My gratulujemy, wir gratulieren, wy gratulujecie, ihr gratuliert i oni gratulują, sie gratulieren. Bardzo podobnie brzmi jak w języku polskim, więc łatwe do zapamiętania. Rauchen. Na szczęście już nie palę. Ich rauche, du rauchst, er, sie, es raucht. Wir rauchen, ihr raucht, sie rauchen. Czasownik palić. Kolejny trinken, czyli pić. Ich trinke, du trinkst, er, sie, es trinkt. Wir trinken, ihr trinkt, sie trinken. Czasownik lernen, uczyć się. Nie uczyć kogoś, bo to jest zupełnie inny czasownik. I u nas jest to czasownik zwrotny, uczyć się. Natomiast w języku niemieckim bez sich, czyli ale samo lernen znaczy już uczyć się. Te czasowniki, które u nas są zwrotne w języku polskim, mówię u nas, to zawsze są czasownikami zwrotnymi w języku niemieckim i odwrotnie. Ja się uczę, ich lerne, ty się uczysz, du lernst, on się uczy, er lernt, ona się uczy, sie lernt, ono się uczy, es lernt. My się uczymy, wir lernen, wy się uczycie, ihr lernt i oni się uczą, państwo się uczą, sie lernen.
Wohnen, mieszkać. Ach, jeszcze na przykład tutaj moglibyśmy już powiedzieć ich lerne Deutsch, czyli uczę się niemieckiego. Wohnen. Ich wohne, du wohnst, er, sie, es wohnt, wir wohnen, ihr wohnt, sie wohnen. Ja mieszkam w Polsce, ich wohne in Polen. Ja mieszkam w Niemczech, ich wohne in Deutschland. Już kolejne zdanka, które możemy tworzyć. Także to nie jest to, że ja Wam chcę taką suchą gramatykę, tylko to jest po prostu potrzebne i ja chcę Wam dać taki szkielet, na którym wszystko bazuje i na który jak opanujecie, to będziecie potrafili każde dowolne zdanie sobie zbudować. Schreiben. Ich schreibe, du schreibst, er, sie, es schreibt, wir schreiben, ihr schreibt, sie schreiben. Ostatnia strona. Fragen, pytać. Ich frage, du fragst, er, sie, es fragt, wir fragen, ihr fragt, sie fragen. Kaufen, kupować. Ja kupuję, ich kaufe, ty kupujesz, du kaufst. On, ona, ono kupuje, er, sie, es kauft. My kupujemy, wir kaufen, wy kupujecie, ihr kauft. Oni kupują, one kupują, państwo kupują, czy pan i pani kupują, no to będzie sie kaufen. I kochen, ich koche, du kochst, er, sie, es kocht. Wir kochen, ihr kocht, sie kochen. Taram! Teraz lista tych czasowników, które przygotowałam, które po tej lekcji powinny być opanowane przez Was. Nie wiem, dużo, niedużo, pojęcie względne, zależy jak dla kogo. Ogólnie są to machen, robić, wohnen, mieszkać, singen, śpiewać, brauchen, potrzebować, hören, słyszeć, sagen, mówić, schreiben, pisać, studieren, studiować, telefonieren, telefonować, diskutieren, dyskutować, fotografieren, fotografować, muszę nad dykcją popracować, malen, malować, gratulieren, gratulować, nie wiem, czy mówiłam, kochen, gotować, kaufen, kupować, rauchen, palić, trinken, pić, fragen, pytać, lernen, uczyć się. Dobra, to są te czasowniki, które powinniście znać i gdy już będziecie te czasowniki znać, to będziecie mogli sobie pięknie już je poodmieniać, bo wcześniej była ćwiczona odmiana, te końcóweczki, prawda, to właśnie po to. Przygotowałam takie ćwiczenia króciutkie. Jakby nie patrzeć, są już to zdania, bo mają podmiot i orzeczenie. Na przykład, ty śpiewasz, du singst. My potrzebujemy, wir brauchen. I możecie sobie to, powinniście sobie to sami spróbować uzupełnić. Potem możecie pobrać sobie następną kartkę, czy otworzyć następny plik i tam już będzie to uzupełnione prawidłowo i będziecie mogli sobie sprawdzić, czy dobrze wstawiliście dany czasownik, przede wszystkim czy go znacie, czy wiecie już, jak jest mieszkać, czy wiecie już, jak jest śpiewać i odmienić go odpowiednio, tak żeby to nie było ty mieszkać i on śpiewać. I przeczytam szybciutko, jak to powinno być prawidłowo.
Ty śpiewasz, du singst, my potrzebujemy, wir brauchen, ja robię, ich mache, oni mieszkają, sie wohnen, oni potrzebują, sie brauchen. My pytamy, wir fragen, wy słyszycie, ihr hört. Ona mówi, sie sagt. On pisze, er schreibt. Wy studiujecie, ihr studiert. On telefonuje, er telefoniert. Oni dyskutują, sie diskutieren. Ja fotografuję, ich fotografiere. On gratuluje, er gratuliert. Ona gotuje, sie kocht. Ona maluje, es malt. Oni kupują, sie kaufen. Wy palicie, ihr raucht. Ty piszesz, du trinkst. My się uczymy, my się uczymy. Wir lernen. Ja jestem, ich bin. Każdy już pewnie przedstawić się potrafi, bo na pierwszej lekcji był czasownik być, czyli ich bin Anita. Dobrze, kochani, tyle na teraz. Zapraszam do kolejnego filmiku, trzeciego. Tam pojawią się rzeczowniki. Myślę, że w miły sposób uda mi się Wam przekazać, co i jak z tymi rzeczownikami, bo wiem, że rodzajniki der, die, das budzą w niektórych po prostu niechęć. Ale myślę, że w tym przypadku tak nie będzie. Pozdrawiam serdecznie, pa pa.